Siema widzowie. Dzisiaj gramy w grę niesamowitą. Ze mną jest intujący Rusek.
Chyba ty. Cześć, cześć, witam wszystkich.
No i dzisiaj jest grany na Amumu, Kennena, Orianę, Sivirkę, Morganę.
Dzień dobry. Oni to widzą. Mają oczy.
Nie, bo kliknąłem dopiero teraz. <laughs> W sensie powiedziałem i kliknąłem.
Ale oni wciąż widzą, oni wciąż wiedzą, na co gramy.
Ta. I analizę OPGG zaraz proszę zrobić i wszystko.
Pokaż, ile masz, powiedz, ile masz armorów w tym momencie widzą i ile masz Magic Resistów, bo mogą nie widzieć.
Aktualnie mam 115 i 55, nie? Z racji tego, że nie widzicie, a teraz nagle się zmieniło, mam 42 i 32.
Nie kłam.
Widzisz, okłamuję widzów, no. Co poradzić.
Będziesz zgłaszany.
Ta, zgłaszany report będzie. Ty Twitch jest...
Kochani widzowie, w tym momencie inwajduje. Widzicie to na wszystko na ekranie Michaela. Inwajduje.
Ta, widzicie, no widzicie, czekajcie, tylko...
I patrzcie, wchodzę do krzaka. I sobie stoję w krzaku.
Niesamowite.
Sobie wychodzę z tego krzaka.
Widzicie? Róbcie tak jak on, teraz ja. Teraz ja idę.
Gdybyście widzieli, to Morgana gra z Ignite'em.
Nie, no dobra.
I w sumie to Orianna też gra z Ignite'em, Z też ma Ignite'a.
Ta, ale super. Nasz support się pyta, co maksować. Ej, no ale Twitch, pomóż mi.
Twitch.
Ty, Twitch mi to zabierze 100%, you know?
Twitch, ćwicz. A. Kochani widzowie, Twitch mu to zabierze.
Patrzcie, poczekam tylko, aż się te nastakują. Nie, no dobra, poczekam, nie będę taki.
Where is kurczę Kayn?
Awk pewnie, a ty stoisz na darmo. Chyba że... No widzisz, mówiłem, że stoisz na darmo.
O tak, dajcie mu kasę. Dajcie mu więcej kasy. Miliony wcale go nie musicie bić. No uderz mnie, cwaniaku, teraz. Uderz mnie, spryciarzu.
No, hitnął cię. To już wkurzenie. Wkurzenie powolne.
Tak. Patrz jak miniony go.
No już powoli, coraz bliżej i będzie to... Będzie ten worek ze złotem. Będzie, 100%. Musi być. Jak fulinuję w niego. Niesamowite place'y. Zbugowałem się w ogóle z krzakiem i raptorem. Nowy bug. Ty, po żuku mam trzeci. Standardowo. Za 3 sekundy Q. Ty, ale tak... A, Amumu to jest.
Tak. Idę do ciebie, idę do ciebie. Masz go?
Nie. Nie mam.
Flesznie?
Jak flashnę ja, to on flashnie, no. Stracił flasha. <laughs> Ja widzę takie loły.
On jest bez flasha tak samo jak ja. Wiesz, on jest free killem. A, bo ty też nie masz flash.
No ja nie mam flasha, bo Amumu był na tym. W dżungli.
Pa, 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 on skancelował baka.
Ty, ale uważaj.
On skancelował baka, chodź na niego.
No, ale... LOL. Amazing.
O. Amazing, what was that fucker?
<laughs> What was that fucker? To niezły fucker. O, red. By było smutno, jakby ktoś go zabrał.
Co?
Dobra, Kennen schodzi, no popo.
Mam teleport. Mam teleport w ostatnim wardu, to tepnę.
Ale nie mam warda. Za 8 dopiero.
A co? Dobra. <laughs> What was that fucker?
What was that fucker? Oh my god. Twitch one bottom. Oh my god.
Twitch Prime?
It's free win for us.
Twitch Prime on bottom? Twitch Prime on bottom.
A jak nazwać ten odcinek? Intowanie?
Nie, mam głupich widzów, dlatego mówię im, ile mam armoru.
O, dobra. Fefu mówi, ile mam armoru. Gwiazdka nie wiedział. <laughs> Dobre.
Tak.
To już mamy tytuł.
Dobrze.
Co chcemy jeszcze ogarnąć?
A. Gank na topie chcemy ogarnąć, co ty myślisz? No spieprzaj ode mnie, mała wiewiórko.
Nie, gank na topa to taki średni, wiesz?
Dlaczego ty czerpiesz korzyści majątkowe z mojej osoby, Kennen?
Ha, byś sprzedajesz.
Nie mów, że się sprzedaję, bo zaraz się sprzedam, stary, będziesz intowany top lane.
Dobra. Nie ma problemu. To ja wejdę od lane'a, co?
Dobra, ale on jest bez E jakby co. Ja nie rozumiem, jakim prawem champion, który jest papierkiem.
Ty, ale to mnie widzi. O! Mumu, co?
Dobra.
Masz triumf? Masz. Nie no, nie więcej, nie więcej, bo ja zginę.
Ale mam level 5, chill. Nie rozumiem, jakim prawem champion ma otrzymać armor, jako ma jeden defensywny albo ofensywny spell, którym wjeżdża bądź ucieka.
O kur... A on sobie tam gada
Microphone muted.
Co zrobimy?
głupoty, wiecie, wiecie.
Damy mu na nim armor i Magic Resist.
Ogólnie jest pijany i wiecie, o co chodzi, nie?
Mądrze. Dobre, wybitne posunięcie Riot Games.
No właśnie.
Microphone activated.
Dokładnie tak. A co mówiłeś, bo miałem bug. <laughs> Nie, dobra, żartuję. Oh my god.
To, że Kennen dostaje 40 armoru i Magic Resista na swoim E, dlatego jest tankowaty. W momencie, kiedy chcesz w niego zolinować, nie możesz tego wykonać. To jest taki jeden powód, dla którego Kennen jest broken na topie. Bo nawet kiedy w niego wjeżdżasz, to on klika swoje pieprzone E.
Słyszeliście, widzowie? Pikujcie, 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 jak nic. Pikujcie to. To jest broken.
Przy okazji jest magiem, czyli jest dystansowym czempionem i może spokojnie czerpać z was pieniądze, bo ma kleptomancję, no tak.
A wiesz, co mi się podoba w tej grze u nas na tym?
LOL! <laughs> Dostałem asystę. Podoba mi się na naszym bocie to, że to nami serio się pyta, co ma robić, a ten Twitch jej wyjaśnia i to się sprawdza.
Tak.
<laughs>
No bo goście ze mną słabną, ale patrz, obiecaliśmy, że skarujemy, więc musimy to zrobić.
No oni sami kierują. W sensie bota, nie? My to tam już odmienna bajka, ale... My zawsze kierujemy, tylko nie zawsze wychodzi. O! Złote cytaty. O, no, siema.
Cześć, jestem Żółw. Dzisiaj na odcinku ukradniemy sobie blue buffy.
Pokażę wam, jak się gra żółwie. Nie no, nie ukradnę, ale mogę zabrać tego.
Mu życie, tak?
Ta, niech cierpi. O, umrzemy tu.
Nie wolno jemu.
O nie, Morgana zabrała. Ale dobra, ucieknę. I tak jest fajn, bo ona musiała wziąć tego.
No tak. Tak, zapomniałem, że danie magowi dystansowemu...
Dobra. Co?
Nie, zapomniałem, że danie magowi, które jest postacią dystansową, Ravenous Huntera, który leci za taką samą ilość zdrowia.
O kurde.
O tak, engage. I zarąbiście, właśnie o tym mówię.
Ty nie zginę, co? Jest.
Bo co innego mogłoby się wydarzyć z taką wspaniałą grą? Nie mam pojęcia, dlaczego ten bohater wciąż na tym topie istnieje i dlaczego on jest...
To niezłe tam intowanko.
Powiedzcie mi, kochani, jaki jest counter pick w Kennena? Z chęcią się o tym dowiem.
Ładnie.
Z wielką
Jace. Jace.
Jace, czempion, który posiada 6 spelli i od dawna powinien zostać znerfiony. No tak.
Ale Jace go kontruje.
No super.
<laughs>
Jedyną kontrą Broken Pick jest znalezienie jeszcze bardziej słabszego piku. Mądrze.
No, taka to jest piękna gra.
Coś jeszcze? No właśnie, nie możesz zagrać czymś, czym chcesz grać, co ci się podoba, tylko musisz grać tym, co jest mocne. Dlaczego jest mocne? A no tak, bo ty masz 4 spele, on ma 6 speli.
Dobra, nie popłacz się.
Dobra, ho.
No idę, tylko się pokazałeś. No ucieknie teraz.
Może się pokazałem, to wiesz. Pa, pa.
Nie, no jakbyś się nie pokazał, to on był...
On wraca do bazy, możemy wziąć plejciory, chłopie, chodź. Wzbogacimy się na jego...
Puszu i tak pinka czyszczy.
To jest bez erki, jakby to tak, że możemy wziąć go między turetami, stary, zabić. Co ty na to?
No to tylko sprawdzę, czy red jest.
Sprawdź, przyjacielu, żółwiowaty.
Nie ma.
To chodź na między towery. Chodź na między towerowie.
No aha, on tu jest, lol.
O, on jest bez erki, bez erki. Masz aftershocka?
Ta, flashuje. <laughs>
Napisałbym mu dwie literki, chyba mu zaraz napiszę.
Chris? <laughs>
Dwie.
O kur... Ej, widzicie to? Czekajcie.
I to śmierdzi, śmierdzi ten gość, dlatego to napisałem.
Interface. Chat scale 100%. Zobaczcie to. Ej, jaki ten chat jest wielki.
Napisałem mu, że śmierdzi i od niego dlatego napisałem mu fu.
Widzicie to? Ale toxic.
Wali na kilometr toksycznością. Nie, nie ma jak. O kurde, mumu.
Uciekaj, Mr.
Nie no, ginę co.
Remus. Czemu zintowałeś grę komputerówkę?
Teraz ty zintowałeś. Wyzywasz mnie i potem tak to się kończy. No dobra, tam fartownie jak ci się udało.
Ha, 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 Slicing Maelstrom. 300 damage'u. Thundering Shuriken, 300 damage'u. No tak, bo z 18 Magic Pena za 1100 plus jeszcze Movement Speed to za mało.
Fartownie tam. Dobra, przyjdę jeszcze raz, nie patrz.
Będę płakać, bo ta gra jest po prostu nie fair.
Jest fair.
Jest bardzo nie fair. Naprawdę. To jest mega niefajną grą komputerową, którą grałem, bo nie mam nic innego do roboty, a wy to lubicie oglądać.
W ogóle widzowie, w ogóle zaczęliśmy tryhardować z Fefem, jak widzicie. Przeżywa to mocno.
Zedzior 2. Chłopie, Twitcher jest 4-0, to jest chłopie GG, less no ni.
Mocno to przeżywa, naprawdę, widzicie? On ma problemy ze sobą, ewidentnie.
Patrz, chłopie, normalnie mas no ni, ale less no ni.
Napiszcie mu hashtag pomagam.
I coś miałem mówić, on ma Red Buffa, stary, chodź go zaaplikujemy sobie w twój pancerz.
Hashtag pomagam, proszę. Hashtag pomagam na czacie, proszę.
Albo w mój topór.
Dobra, jadę.
O, ty, użył E, użył E. Na pewno użył E, jestem tego pewien.
No to gościu umiera.
Wjeżdżaj w niego, przyjaciel.
Przyjaciel, teraz to przyjaciel. Bo co, bo Reda ma, tak? Nie, no wyjdę z tej gry zaraz.
To niezły bohater.
A on se tak uciekł, tak?
Tak se uciekł, stary, bo wiesz, cooldown na jego E wynosi jakieś 6 sekund. Co jest fajną rzeczą.
No tak.
Escape system na czempionie, cooldown 6 sekund. A no tak, bo zapomniałem, że ty masz tym wbijać i wychodzić, wszystko masz tym robić.
Ale ty narzekasz, ty. Bierzemy turetę za darmo.
Narzekam, bo Kennen to jest największe ścierwo w tej grze. Zaraz po Jayce'ie to jest największe ścierwo w tej grze. Nic tak nie irytuje jak Kennen. Pograł sobie na topie.
Kiedy ty Kennena ostatnio widziałeś? O.
No, z 2 dni temu.
Zajazd. Worf.
Ta, za 6 sekund będzie mieć kolejny.
<laughs> A mi się podoba ten nasz bottom. Serio. Nieważne, że teraz padli, ale <clears throat> chodzi o sam fakt, że gościu oddał linię i nauczył... Bo wy widzowie nie wiecie. Gościu jest na filu, w sensie ja byłem z Fefem na filu i się zapytaliśmy, czy możemy dżunglę i topa. I on powiedział, że tak, jeżeli nas wykerujecie. I o dziwo spełniamy prośbę. Plus Tanami się pyta tego Twitcha, no tam pewnie na czacie widzicie co jakiś czas, się gościu pyta, w jaki sposób tam grać, czy co maksować i takie inne rzeczy, nie?
O, tepa, Maciek. A, no tak, zapomniałem, że już twoje E będzie mieć w tym momencie.
I śmieszne było to, że to wychodzi. Gościu pierwszy raz pewnie gra nami, albo tam, no nie wiem, któryś raz na pewno nie main, ale po prostu pyta się, co maksować, co dawać i jak grać na linii. I śmiesznie, bo to wychodzi. Mimo iż tam w enemy chyba ten gościu to mainem jest AD carry, nie? To trochę śmieszne. O, biegną nam bota.
Śmierdzisz, Kennen.
Co go obrażasz?
Jaki on jest greedy. No, jeszcze sobie jednego kleptostaczka wezmę z ciebie.
Nie obrażaj go, on też ma uczucia.
Będę, nienawidzę tego czempa.
A ty jesteś toksyczny.
Ten gówno. Tak.
Powinieneś do L9 dołączyć. O, na psychę ci siadło, co?
Co?
Na psychę ci siadło.
Tak. Pa, najwyższy level w grze, zaraz po zadziorze. Jezu, ma 11 level, w 13 minucie XD.
<laughs> No, trochę ta, <laughs> trochę prawda.
To już jest totalnym pokczampem.
Ale patrz, ale liżę mu tyłek.
Twitch Red. Twitch Prime. Twitch Prime.
Twitch Prime. Ty w ogóle nie wiem, w jaki sposób zdobyć tą kapsułkę termową.
Kapsułkę, chłopie. Idziesz do sklepu, mówisz: dzień dobry, chciałbym kapsułkę.
Ta, poproszę kapsułkę gwałtu.
No i masz.
I lecimy.
No to i masz kapsułkę.
Nie, mi chodzi o tą z Twitch Prime'em, czy jak to tam działa.
I to jest Twitch Prime, chłopie. Zmyślasz dane i chłopie masz Twitch Prime'a. Nie róbcie tego w domu.
Ej, ale ja jestem realistą w internecie.
Realistą, pozytywistą, optymistą.
A powiem ci historię, że mój kolega kiedyś kupił FIFA. Wtedy to była FIFA 14. I... Bo na Originie masz tą od 16 lat, że możesz...
Fearless, no, wiem.
Od 16 lat masz tą blokadę i bez tego nie możesz grać online. Wiesz, co zrobił?
Co?
Podał swój normalny wiek, a to było 14 lat. A chciał grać w FIFA online. I żeby grać w FIFA, no musiał czekać z półtora roku, może 2 lata, żeby grać online.
Hmm?
<laughs>
To wystarczyło, że podałby dane, że ma 16, tak?
No, tak. Ale nie podał. Podał, że ma 14. I potem normalnie z wujkiem zadzwonił, bo byłem przy tym.
Ej, no, halo! Aha.
Zadzwonił do supportu i powiedział, czy można zmienić. Oni powiedzieli mu, że nie i śmiesznie. <laughs> I gościu przez 2 lata FIFA nie grał.
<laughs> Wiesz, synek szybciej starzeje się niż inni. Ty, asystę mam, lol. Pokażę maestrię.
I jak osiągnął 16 lat, to powiedział, jest, w końcu mogę grać FIFA. <laughs>
14.
No, 14.
Z tego, że już 17 wychodziła.
No właśnie. No bo tak przy koło września, no ma urodziny, to prawda. <laughs> Ale taka oto historia.
Quick Substitution, chłopie, pa.
Z doświadczenia wiem, że już nigdy nie można podawać realnego wieku.
Trinity Force.
Chyba że ma się 18 lat.
A słyszałeś o sytuacji, w której ten? Słyszałeś o sytuacji, w której jakiś chłopak zalogował się na główne konto banku, bo było podczas tworzenia konta miałeś podane, że możesz zalogować, możesz stworzyć hasło, coś tam i login, i było podane przykładowe hasło, przykładowy login. On wpisał przykładowe hasło i login na konto banku, podczas zalogu i zalogowało go do głównego konta. Potem jakąś tam wielką nagrodę dostał za to, że zgłosił buga czy coś, w sensie, no mówię, no założyli konto w banku, tak, w sensie główne konto bankowe miało hasło i login ten, co mieli wpisane jako przykładowe.
No to śmieszne. Ja na początku kiedyś
Młody, tam 14-latek czy 13-latek.
jak ja zakładałem konto na Margonem, to jak nie wiedziałem, jakie hasło zrobić, to odpaliłem sobie Steama i dwa pierwsze kody wpisałem. <laughs> I mimo to je pamiętam do teraz, ale już nie są moimi hasłami ani nic, więc i tak nawet bym nie powiedział. Ale imo śmieszne. Jak ten Kennen to chyba misklika zrobił, że przeżyłeś.
Kennen to zrobił mi sklika tym, że piknął Kennena, śmieć.
No co ty go wyzywasz? Przecież on ci nic nie zrobił.
Będę. Parszywiec piknął Kennena.
Finally <laughs> I won the game. Dobra, ja odpalam Heralda tu. No nie potrzebujemy go w bazie. Potrzebujemy go na bocie.
Pa, puszujemy trzy linie równolegle. Chłopie, pyk, pyk. I basicek minionka i Herald.
Ale ja skończę pierwszy bota.
Best game. Równa się.
No widzowie, taki oto niesamowity poradnik.
King Kennen.
Jednak Rammus, jak widzicie, na high elo działa. I to nawet sztos, powiem wam.
Powiadasz.
Patrzcie. No, Sivirka próbuje nam zrobić jakiś damage, ale no widzicie. Odpalamy się z tauntem, prawda? Klikamy dwa przyciski, dwa autotaczki i leży sobie pajac. Kurde. 1 na 3.
Gdzie masz tego, gdzie masz Heraldzicę?
No tu na bocie.
Cześć, Heraldzica. Pa, tu będzie łapana.
Pa, jeb.
Odpalaj się, odpalaj się, odpalaj się.
Co? Już tak? Daj im żyć, co? To ja muszę chyba częściej nagrywać te gierki, bo siadają.
Ani jednego tureta nie straciliśmy. To była perfekcyjna gra w moim wykonaniu.
GG. Śmieć Kennen.
<laughs> Ty śmiećkę.
Nie pozdrawiam.
No.
I trzymajcie się, kochani. Dobrej nocy albo miłego dnia, zależy, kiedy to oglądacie.
+1. Nie no, pewnie z rano to wrzucę.
Wiesz, oglądać mogą o każdej porze dnia i nocy.
No też prawda. Moi oglądają tylko w dzień, bo w nocy śpią, nie jak twoi, że oglądają cię do północy.
Tak.
A trzymajcie się widzowie, na razie.
Chyba ty.
I łapę do mnie wystawiał, chciał mi liścia wyjebać. A ja go na pizdę fastata. Bomba w oko i oddechu nie mógł złapać. Co ty kurwa gnoju, łapę do mnie wystał. Stary wstał, bujaczek na żokiela. Przedtem miał na sobie na łeb go założyłem. Bomba w oko i oddechu nie mógł złapać. Co ty kurwa gnoju, łapę do mnie wystał. Stary wstał.